Witam Was serdecznie, moi drodzy. Oczywiście, jak sami widzicie, nareszcie doczekaliście się rozwiązania konkursu. Piękna Paula zespołu Top Girls i oczywiście ja, Kamil, Extazy. Na dobry początek chcielibyśmy Was poinformować o pewnym fakcie, gdyż było bardzo dużo osób chętnych. Ciężko było wyłonić tam pierwszą setkę osób, które wezmą udział w naszym finałowym losowaniu. Główna przyczyna tego stanu rzeczy również jest taka, że duża część osób nie spełniła warunków naszego konkursu, bo oprócz lajku i udostępnienia u siebie na osi czasu nie było komentarzy na YouTubie. No to co, Paula, zaczynamy? Na dobry początek mamy co? Do rozdania pierwszą kamerkę Manta. Oczywiście Paula losuje zwycięzcę. Losuj, losuj, kręć, kręć, kręć.
Losujemy, losujemy. No, jest. Uwaga, uwaga. Daniel Krystowski.
Daniel Krystowski otrzymuje od nas nagrodę, a my przechodzimy dalej do losowania kolejnych nagród, czyli płyteczek singli SEXI Bomba.
Gratulujemy.
No to co, teraz ja zaczynam. Sebastian Zalewski.
Ja lecę dalej.
Wkładamy tu z boku.
Marcin Kowalski.
Hubert Snopek. Snopek, tak.
Monika Elend.
Szymon Hubert.
Co my tu mamy dalej? Łukasz Lipiarz.
Julia Goch.
Renata Izbrecht.
Maziarka Karolina.
Katarzyna Pałka.
Wioletta Niestępska. <laughs> Boże, ile tych nazwisk ciężko.
Damian Ulidowski.
A tak bardziej pokręcę, zaraz powiedzą, że...
<laughs> Kręć, mieszaj.
Dobra.
Trudne nazwiska macie.
Marcin Miller. A, nie, pomyłka. Kamil Kuc.
Marta Wojciechowska.
Dobra, tutaj mamy kolejnego. Przemysław Matuszak.
Myślałam, że Justyna Top Girls. Justyna Jop Gotowe.
Jolanta Wilga. Ciekawe, czy ta właścicielka tej dyskoteki. <laughs>
Nie wiem, nie znam. Jolanta znowu. Kuca.
Dorota Baliczek.
Co my tu mamy dalej? Patrycja Zając.
No i moi drodzy, ostatnie cztery osoby, które wygrają naszego singla. Proszę bardzo. Losuj, Paula, losuj. Może siostrę, może brata. <laughs>
Mateusz Lesiak.
Emil Bielanowski.
Kasia Jania.
No i co ostatnie?
No, twój.
Moi drodzy, dziękujemy Wam serdecznie za promocję naszych teledysków, naszych numerów, szczególnie Sexy Bomby. Ostatnia osoba, która jest zwycięzcą naszego singla, to Maciek Sławuta. Zapraszamy Was do subskrypcji naszych kanałów Zespół Extazy, Disco Polo Live, Facebooki, Top Girls, Extazy, tak dalej, tak dalej. Niedługo będą kolejne konkursy. Bardzo mi przykro te osoby, które nie zwyciężyły. Będzie szansa na pewno w przyszłości. Do zobaczenia, hej, pozdrawiamy.